Rozpoczynamy kolejny dzień, wtorek. Opuszczamy miejsce, które wczoraj znaleźliśmy.
Nie polecamy.
Na, bu- na bookingu wyglądało dużo, dużo lepiej. E, no niestety w środku masakra. Pokoje jeszcze jak gdzie mogę, ale zero kuchni, zero talerzy, zero czajnika nawet. Pani brud, smród, po prostu z P R L to się do tego nie umywa nawet.
Brudne kible, wszystko.
Pani bardzo miła, sympatyczna, ale nic oprócz tego. Ruszamy dalej w takim razie.
Dwa dni mamy tu wykupione, a po jednym uciekamy.
Uciekamy po jednej nocce. Łóżka niewygodne, śmierdzi wszędzie.
<laughs> Ale palinka dobra.
Prawda, panie, Jar- panie Jarku, jak się spało po palince?
Bardzo dobrze.
<laughs> Gdyby nie palinka, którą Jarek wziął, chyba byśmy nie przetrwali nocy. Także no nie polecamy tego miejsca, chyba że ktoś lubi takie klimaty, to, to tak. My dzisiaj ruszamy na Sighisoarę yy, i zobaczymy, co dalej. Pokażę Wam jeszcze kuchnię, jak wygląda tutaj, bo to warto normalnie uwiecznić. W opisie napisane, że jest kuchnia, czajnik, yy, ekspres do kawy i w ogóle, i w ogóle, a kuchnia wygląda w ten sposób. To jest zlew i tutaj już nie ma nic. W ekspresie robiliśmy, parzyliśmy wodę, bo nawet nie ma czajniczka. Także no, nie polecamy ani troszkę. To tyle na razie.
Witamy w kolejnym dniu. Jak wcześniej słyszeliście, uciekamy od miłej pani z Raku. Wykupiliśmy noclegi na dwie doby, ale po jednej uciekamy. Pani przemiła i niech tak zostanie. Dzisiaj w planach mamy mało jazdy, a więcej na nogach, ponieważ postanowiliśmy zwiedzić Sighisoarę, ponoć przepiękne stare miasto, które znajduje się pod ochroną, jako przykład niewielkiego ufortyfikowanego średniowiecznego grodu, wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Więc jedziemy, sprawdzimy. Czym dalej na południe Rumunii, tym więcej zauważamy bram zdobiących wjazd na posesję. Kamera tego nie oddaje, ale uwierzcie, że z bliska wykończenie tych bram i szczegóły są przepiękne.
No i w końcu mamy szutry. Mapa pokazywała fajną drogę. W sumie jest fajna, tylko że czterdzieści stopni i susza dała nam w kość. Pył mieliśmy wszędzie, gdzie tylko można sobie wyobrazić. A motocykle i ciuchy wyglądały jak... Nie, nie wyglądały w ogóle.
Dobra. Dojechaliśmy po małych problemach do Sighisoary. Siedzimy na kawce. Na kawce i, i na czymś zimnym do picia, bo gorąco, trzydzieści dwa stopnie. I szukamy noclegu. Zostajemy tutaj. Taka kawiareneczka mała. Tam motocykle sobie stoją na parkingu. Po dwudziestu kilometrach prawie drogi e, offroadowej po kamieniach i wybojach i kurzu usiadamy i jemy. Zobaczymy, coś nam wynajdę. No, bo na razie wzięłam magnesik, byliśmy na takim przełomu Pikas, także bardzo
Gdzie my jesteśmy?
Sighisoara.
fajnie tam było.
Sighisoara.
Ale tam wzięłam magnesik, żeśmy sobie w ten wkleili tą tablicę, tam chyba tu w garażu
I tam mamy wejść ponoć. Nie wiem, czy widać.
Jeszcze trochę wyżej.
zrobił. No.
Także wiesz, mamy okazję zobaczyć, jak to wygląda w środku sezonu.
Idziemy zwiedzać starówkę Sighisoara. Sighisoara, czy jakoś tak to się mówi. Sighisoara. O. Ponoć bardzo fajne miasteczko, piękne.
Teraz jest sporo turystów. Poza tym wiesz, widać, że wszędzie remonty dróg, budują nowe drogi.
Zobaczymy. Ale fakt faktem, że robi wrażenie
No więc się stoi, wiesz.
ładnego, starego.
Dzisiaj mieliśmy taki odcinek, to było chyba trzy kilometry drogi. To był asfalt zebrany, tylko taki ubity szuter, nie?
dwadzieścia kilometrów drogi.
Podłoże. A wiesz, a sam jechało się dzisiaj troszkę wolno.
Dokładnie, jesteśmy na wakacjach.
Te schody szkolne gdzieś są, nie?
Co? Co są?
Schody szkolne, takie zabudowane i prowadzą do szkoły.
No, bardzo fajnie. Właśnie ruszyliśmy na zwiedzanie Sighisoary. Bo to my chcemy z mężem, z Marzenką zwiedzać. Chłopaki nie wiem.
Raczej wątpię. Raczej chłopaki na piwo, tak.
Jarek, wy zwiedzimy lokalne. O, ładnie tutaj jest.
Tak. Żeby się zatrzymać. Bardzo się będzie podobało.
Jak tu ślisko.
Ale ja w którymś tam momencie mówię, nie przejmuj się. Tak to będziemy jechać tydzień.
No, ładne to jest, ładnie to.
No właśnie Jarek z nią rozmawiał. Możesz, dokładnie.
O Jezu, mi się za...
A ja chciałabym
Mhm. Rozumiesz? Wszystko.
Bine. Facem cum vrei. Ca să stingem toate zvonurile și să nu mă mai bați la cap! Da. Cheamă pe cumătra să ne fie mare.
Skakuj!
<laughs> Tak jak wszędzie możesz. Na co? Ale rybą czy czymś.
Nie rybą, tylko tymi yy, pierożkami. Jak wczoraj, tylko mniejszy.
A zanim wyjdziemy na zamek, to może po piwku?
O to sam myślałem, żeby pierwszy ten miał zrobić.
To tam musimy iść.
Tam są te schody.
Sołtys, ja cię nie poznaję. Tam idziemy, tam.
Tam są te schody, tak.
Tak, tam idziemy.
Tu jest ten kościół, tak? Tak, to jest ten kościół.
A to jest
Znaczy kościół warowny jest na górze.
stara...
Ale to jest ten drugi kościół taki, taki co to był w remoncie, tak?
A to jest stara zabytkowa kolej rumuńska.
Aha.
O, to
To jest stary zabytkowy sołtys rumuński. <laughs>
Dokładnie. No i żeby wejść na szczyty, trzeba się napić.
Tak jest. Nie wolno dopuścić do odwodnienia.
Przeszliśmy aż ile? siedemset, siedemset metrów od pierwszego wodopoju.
Wystarczająco. O ja, o ja. Ile tu schodów jest?
Chuj. Te, te, te.
Tak, tak. No, te też.
Przeszczały.
No.
Tymi?
Jest, ile schodów. Ktoś liczył?
Nie? Misiek?
Już?
No ogólnie kiedyś tak.
Yeah.
W weekendy się uczyło, w niedzielę. Jak trzeba było w polu zapierdzielać.
No.
O, ja już mam cel osiągnięty.
Gdzie tam było w lekturze jakieś? siedem lat. Uczył, wszystkie litery znał i potrafił liczyć do dziesięciu, tak?
No. Mamy coś? Jest, ile trzeba iść.
Wygrałem.
Robiłeś ją na haju, bo sąsiedzi palili co?
Uważaj, uważaj co powiesz, bo nagrywam.
No one, oni zioło, nie?
Aha, ale co u was w firmie, tak?
Nie, nie, nie. Sąsiedzi w innej firmie.
Drzwi do nicości.
Ja no nie.
Tada! Podniemne drzwi, przez które wyrzucało się tych, którzy byli niegrzeczni.
No i co? Tu nic nie ma. Tu...
No tu nie, tu tylko kuchnia W C.
O, toaleta.
Tu jest W C, słuchajcie.
Toaleta.
Idziemy.
No ale to tak siedem euro.
To ile tam
W C, W C.
No, ale można zrobić biznes za nic.
<laughs>
Thank you.
Na górce.
Wtedy też nie byliśmy w kościele, bo
Też było zamknięte?
Ale to wtedy było zamknięte.
wtedy to w ogóle mogło być zamykane wcześniej, bo to, to sezon jesienny już.
Taki trochę stary, co nie?
No.
Trochę stary i kuźwa, wiesz ile ma tych zejść tam do dołu?
Podejrzewam.
Kuźwa jest, podejrzewam, że tam... Nie wiem, czy my wszystko wtedy obeszliśmy, ale chyba nie.
Nie, nie, nie wszystko, bo tam później jest wojskowy, jest taka nowsza część. Najstarsze to były tak, to jeszcze były chyba osiemnastowieczne, siedemnastowieczne.
Pierwszy tam, trzynasty, osiemnasty, ale to zero, dwa, jeden.
Znaleźliśmy. No.
To już cały
Grobowiec.
tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci.
Ale na przykład Tamta ta która może być bardzo stara. Tamta, no, no. A, Aga ma rację, bo przy tych basztach się wychodziło.
Tak, no tam widać.
Tam, no.
No.
I tam się wychodziło przy tych basztach.
No.
To co, możemy pójść tamtędy.
No idźmy tamtędy.
Pięknie to jest. Tędy sobie y, ściekała... Co ściekało?
Kupa.
Wino! A na dole tam siedzieli.
Przetrawione.
Tak. <laughs>
Piwo i wino przetrawione.
Ja nic nie chcę mówić, ale Jarek obiecali nam schabowe.
No właśnie.
Gdzie są schabowe? Gdzie są te restauracje?
Najpierw musisz dziko pojechać. Trochę kasztan.
Kochanie, gdzie są te restauracje? Tu wchodzimy?
Może tu?
No.
No.
Gdzie? Chodźmy, zobaczymy. Może będzie fajnie. To jest ta, co się rozjebało.
Co robisz tam? Zdjęcie? Ty.
Tam wychodzić to sobie to samo zrobię.
<laughs> A co?
A tam te schody są takie fajne, tak? Schody.
Na kawce ogarnęliśmy spanko. Świetna lokalizacja i miejscówka. W kolejnym odcinku pokażemy. Jeżeli chodzi o Stare Miasto, przepiękne. Jeżeli jeszcze nie byliście tutaj, polecamy, abyście przyjechali i zobaczyli. Naprawdę warto.
Dobra, chodźmy na dach.
To widać przez szybkę?
Szybkie. To mało.
Was widać. <laughs> Będziemy mieli filmów tylko stąd.
A ten zamek też kuźwa taki, taki dupowaty jest.
Dokładnie.
Tam jest kościół, a nie zamek.